Wydawać by się mogło, że wszystkie tajemnice dzisiejszego świata są każdemu znane. W końcu korzystacie z internetu, ale potem ni z gruchy, ni z pietruchy dowiadujecie się, że pierwsze fotografie wywoływano aż osiem godzin, albo że Mount Everest wcale nie jest najbliżej kosmosu. Wtedy dochodzi do was, że świat jest nieco bardziej zawiły. Czy wydawało wam się kiedyś, że wasz telefon wibruje, mimo że wcale tak nie było? Niewykluczone, że macie tak zwany syndrom fantomowych wibracji. Naukowcy uważają, że może to mieć związek ze zbyt dużym przywiązaniem człowieka do telefonu. Średnia prędkość domowego internetu wynosi dwadzieścia pięć megabitów na sekundę. Tyle wystarczy, żeby oglądać filmiki na YouTubie czy Netflixie bez buforowania. To dobra wiadomość, ale słuchajcie tego. Podczas pewnego testu prędkość internetu NASA wyniosła dziewięćdziesiąt jeden gigabajtów na sekundę. Przyklejone do podniebienia masło orzechowe to nic szczególnego, ale dla niektórych ludzi to prawdziwa udręka. Arachibutyrofobia to paniczny lęk przed masłem orzechowym przyklejonym do podniebienia. Gorąca czekolada smakuje lepiej z pomarańczowego kubka. Badacze poprosili pięćdziesięciu siedmiu ochotników, aby wypili napój kolejno z czerwonych, kremowych, białych i pomarańczowych kubków. Niemal wszyscy uczestnicy zgodnie powiedzieli, że gorąca czekolada smakowała im najlepiej po wypiciu z pomarańczowego kubka. To dowód na to, jak sposób podania wpływa na percepcję smaku. Swoją drogą, jeśli dodacie aromatu pomarańczowego do gorącej czekolady, będzie smakować jak cukierki Tootsie Roll. Serio, spróbujcie i dajcie znać w komentarzach. Pewnie znacie takie pojęcia jak megabajt, gigabajt czy terabajt. Ale czy słyszeliście o petabajcie? Tak jak jeden gigabajt to tysiąc dwadzieścia cztery megabajty, tak jeden petabajt składa się z tysiąca dwudziestu czterech terabajtów. Zobaczcie sami. Jednopetabajtowy dysk twardy jest w stanie pomieścić trzynaście lat filmów w jakości H D. Z kolei na dysku o pojemności pięćdziesięciu petabajtów można zapisać wszystkie dzieła ludzkości pisane w każdym języku od początku historii. Swoją drogą, w przeszłości, gdy informatykom nie śniły się terabajty czy gigabajty, megabajty były bardzo ciężkie i to dosłownie. Pierwszy komputer zbudowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku miał wbudowany dysk twardy, a raczej coś na jego kształt, którego pojemność wynosiła pięć megabajtów. Natomiast obudowa, w którym był trzymany, ważyła około jednej tony. Ponad sześćdziesiąt osiem procent wody pitnej na Ziemi jest zawarta w wiecznej zmarzlinie. Jej część znajduje się w lodowcach, natomiast reszta w czapach lodowych. Zastanawialiście się kiedyś, czy żurawina jest wystarczająco dojrzała? Rzućcie jej owoce o ziemię. Jeśli się odbiją, to znaczy, że nadają się do spożycia. Nawet rolnicy posługują się tą metodą, aby sprawdzić, czy owoc jest gotowy do wysyłki.
W roku dwa tysiące szóstym firma Telekom zorganizowała aukcję dobroczynną, na której oferowano unikatowy numer telefonu składający się z siedmiu szóstek. Anonimowy licytant kupił go za niecałe siedem milionów dziewięćset tysięcy złotych. Jądro wewnętrzne Ziemi ma tę samą temperaturę co powierzchnia Słońca. W większej części składa się z płynnego żelaza oraz niklu otoczonego bardzo gorącą cieczą, która podgrzewa je do sześciu tysięcy stopni Celsjusza. Kolibry są jedynymi ptakami, które potrafią latać do tyłu. Robią to, gdy chcą oddalić się od kwiatów. Tonik świeci w ciemności dzięki jednemu ze składników. Nawet znikoma ilość chininy nadaje fluorescencyjnej wodzie błękitny odcień. Czas życia kubków smakowych człowieka wynosi od dziesięciu do czternastu dni. Nie widać ich gołym okiem ze względu na rozmiar. Te małe wypustki, które widzimy, to tak naprawdę brodawki. Kubki smakowe znajdują się na ich górnych częściach. Skoro nazwa popularnej wyszukiwarki internetowej brzmi Firefox, to znaczy, że w jej logo znajduje się lis, prawda? Nie do końca. Tym futrzastym zwierzątkiem jest pandka ruda. Słońce jest gwiazdą o średnich rozmiarach, ale jest w stanie pomieścić milion trzysta tysięcy naszych planet. Ponadto jest ponad trzysta tysięcy razy cięższe od Ziemi. Pomimo panującego na zewnątrz gorąca nie bylibyśmy w stanie usmażyć jajka na chodniku. Najwyższa zarejestrowana temperatura wyniosła pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Aby usmażyć jajko, potrzeba co najmniej siedemdziesięciu stopni. Beton jest dobrym przewodnikiem ciepła, ale nie jest wystarczająco gorący, żeby zrobić jajecznicę na śniadanie. Radio potrzebowało niemal trzydziestu ośmiu lat, aby dotrzeć do pięćdziesięciu milionów słuchaczy. Dla porównania iPod osiągnął ten sam cel w trzy lata. Ludzie piszą maile w kodzie Morsa od dwa tysiące czwartego roku. Wtedy to pojawił się nowy symbol, który został dodany do kodu po raz pierwszy od kilku dekad. Nazywa się małpka i składa się z sygnałów liter A i C bez przerw między nimi. dziewięćdziesiąt siedem procent internautów używa Google do sprawdzania pisowni. Wpisują słowa w pasek adresowych, żeby sprawdzić ich poprawność. Z pewnością należę do tych dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Naukowcy uważają, że około jednego procenta składu jądra Ziemi stanowi złoto. Choć to nie wydaje się dużo, to gdybyśmy wydobyli je w całości na powierzchnię, sięgałoby nam do kolan. Każdego miesiąca pojawia się ponad sześć tysięcy nowych wirusów komputerowych. Liczba ta dramatycznie wzrosła od lat dziewięćdziesiątych, kiedy znaliśmy ich zaledwie pięćdziesiąt. Obecnie około dziewięćdziesiąt procent wszystkich maili ma w sobie różnego rodzaju złośliwe oprogramowanie. Z kolei najlepszy program antywirusowy wykrywa dziennie ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złośliwych plików.
Kod kreskowy opatentowano w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, ale do oznaczania produktów zaczął być wykorzystywany dopiero dwadzieścia dwa lata później. Obecnie system ten znany jest w skrócie jako U P C, czyli Uniwersalny Kod Produktu. Jeśli uważacie, że układ klawiatury QWERTY nie ma sensu, to macie rację. Został opracowany w celu spowolnienia pisarzy. Pierwsze maszyny do pisania nie były idealne, a prędkość stukania w klawisze była tak wysoka, że te często się zacinały. Układ QWERTY rozdzielił najczęściej używane klawisze, co skutecznie spowolniło piszących i jednocześnie wyeliminowało usterki. Swoją drogą, palce zawodowego copywritera pokonują dystans około dziewiętnastu kilometrów dziennie. Pineapples, czyli ananasy, nie mają nic wspólnego z sosnami, które po angielsku to pines. Gdy pierwsi odkrywcy zobaczyli ten owoc, myśleli, że to szyszki, stąd nazwa. W czasie spoczynku mózg zużywa około dwadzieścia procent energii organizmu. To prawie tyle samo, co za dnia. Ponadto organ ten spala około trzystu trzydziestu kalorii dziennie. Istnieje morze, którego granic wcale nie wyznacza ląd, a prądy oceaniczne. Mowa o Morzu Sargassowym na Atlantyku niedaleko Bermudów. Obszar słonej wody wypełnionej glonami otacza kilka prądów. Jednym z najgłośniejszych zwierząt na świecie jestem ja. A tak na serio, to krewetka pistoletowa słynąca z bardzo silnych szczypców. Gdy poluje lub gdy czuje się zagrożona, stuka nimi tak szybko, że w rezultacie powstaje pęcherzyk z niesamowicie niskim ciśnieniem wewnątrz. Kiedy pęka, powstaje ogłuszająca fala dźwiękowa. Choć proces ten trwa kilka milisekund, to jest niesamowicie imponujący, jak na tak małe stworzonko. Pracownicy siedziby głównej Google w Mountain View nie koszą trawy. Zamiast tego wykorzystują w tym celu kozy. Statko dwustu kóz pasionych przez psa rasy Border Collie regularnie przychodzi tam skubać trawkę i dbać o porządek. Astronauci po raz pierwszy posmakowali żywności wyhodowanej w kosmosie w roku dwa tysiące piętnastym. Była to czerwona sałata rzymska, która przez piętnaście miesięcy rosła w specjalnym pojemniku. Oznacza to, że w niedalekiej przyszłości ludzie nie będą musieli zabierać ze sobą większych zapasów żywności na podróże kosmiczne, dzięki czemu spędzą więcej czasu na dokonywaniu odkryć. Udowodniono, że siedząc przed komputerem rzadziej mrugamy. Każdego dnia robimy to około dwudziestu razy na minutę. Natomiast kiedy korzystamy z komputera, liczba ta spada do zaledwie siedmiu razy na minutę. Co ciekawe, patrząc na ekran komputera lub innego urządzenia elektronicznego, czytamy o dziesięć procent wolniej. Nie mrugajcie, bo nie zobaczycie.
Na orbicie Ziemi znajduje się ponad sto dwadzieścia milionów sztuk odpadów kosmicznych. Niestety to wszystko nasza sprawka. Śmieci poruszają się z oszałamiającą prędkością dwudziestu siedmiu tysięcy kilometrów na godzinę. Tylko nie stawajcie im na drodze. Pierwsze zdjęcie zrobiono w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku i wywołanie go trwało osiem godzin. trzynaście lat później czas ten uległ skróceniu do śmiesznych piętnastu minut. Chirurdzy grający w gry wideo dłużej niż trzy godziny w tygodniu popełniają o trzydzieści siedem procent mniej błędów w pracy. Poza tym poszczególne operacje przeprowadzają o dwadzieścia siedem procent szybciej. Nie chcielibyście chyba usłyszeć whoops od chirurga. Powierzchnia Słońca jest niebotycznie gorąca, ale błyskawica jest pięć razy gorętsza. W Ziemię uderza średnio sto piorunów co sekundę, co daje osiem milionów uderzeń dziennie i jakieś trzy miliardy rocznie. Salto Angel to największy ciągły wodospad na świecie, którego wysokość jest porównywalna do trzystupiętrowego wieżowca. Każdego dnia Google rejestruje ponad trzy i pół miliarda wyszukiwań. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku najczęściej wyszukiwanymi słowami były Amazon ponad sto trzy miliony razy, YouTube ponad sto dziewięćdziesiąt cztery miliony razy oraz Facebook ponad dwieście trzydzieści trzy miliony razy. Pierwszy na świecie magnetowid pojawił się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Było to ustrojstwo rozmiarów pianina. Palce nie mają odrębnych mięśni. Niespodzianeczka, mięśnie poruszające stawami palców znajdują się w przedramionach i dłoniach. Pierwsza myszka pojawiła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i była zrobiona z drewna. Urządzenie miało prostokątny kształt i malutki przycisk w prawym górnym rogu. Wynalazca nazwał ją myszką ze względu na kabel, który przypominał mu małego gryzonia. Pewne badanie wykazało, że klienci księgarni byli trzy i pół razy bardziej skłonni przeglądać powieści romantyczne, jeśli sklep pachniał czekoladą, i nawet sześć razy bardziej chcieli kupić takie książki. Sprawdźcie sami. Jak wiadomo, efekt cieplarniany ma negatywny wpływ na ludzi. Z drugiej strony, bez niego globalna temperatura Ziemi nie przekraczałaby minus osiemnastu stopni Celsjusza. Dla porównania obecna średnia temperatura wynosi piętnaście stopni. Chipsy Pringles mają kształt paraboloidy hiperbolicznej. Właśnie tej informacji potrzebowaliście do szczęścia. Obecnie przeciętny dwudziestojednolatek spędził dziesięć tysięcy godzin patrząc w smartfona, pięć tysięcy godzin grając w gry komputerowe oraz otrzymał ćwierć miliona maili i es em esów. No, pomyślcie, ile rzeczy moglibyście zrobić w tym czasie.
Ponieważ leniwce żyją w wilgotnym klimacie, nierzadko w ich futrach rośnie mech oraz inne rośliny. Ponadto mają bardzo słaby wzrok. Te dwa czynniki sprawiają, że bardzo często łapią swoje własne łapy, myśląc, że to gałęzie drzew, przez co spadają na ziemię. Przed odmrożeniem powstałym wskutek długotrwałego przebywania w zimnie przechodzimy przez jego lżejszą odmianę znaną jako odmroziny. Ośmiornica olbrzymia ma dziewięć mózgów, trzy serca i błękitną krew. Potrafi zmieniać swoją teksturę i kolor, aby w kilka sekund skutecznie się zakamuflować. Mimo że napój Mountain Dew ma smak cytrynowy lub limonkowy, w jego skład wchodzi sok pomarańczowy. Jest trzeci na liście składników, tuż za wodą gazowaną oraz syropem kukurydzianym. W Australii znajduje się ponad dziesięć tysięcy plaż. Gdybyście każdego dnia chcieli zobaczyć nową, zajęłoby to wam ponad dwadzieścia siedem lat. Kiedy się czerwienicie, wasz żołądek robi to samo. Patrzcie! Reżyser filmu Jak ukraść księżyc stworzył język minioński, żeby każdy z minionków mógł się nim posługiwać. Minioński jest zlepkiem zapożyczeń i reguł gramatycznych z innych języków, na przykład angielskiego banana, potato czy bapple. To ostatnie to po prostu apple z literką B na początku. Zaloty samca zeberki zwyczajnej zostaną odrzucone, jeśli nie przyjaźnił się wcześniej z samicą. A mówiłem, żebyś częściej do ludzi wychodził. Najdłuższe pasmo górskie znajduje się pod wodą. Grzbiet śródoceaniczny jest około dwudziestu razy dłuższy od Andów, najdłuższego naziemnego pasma górskiego. Cały grzbiet podmorski ma pochodzenie wulkaniczne. Ponad czterdzieści procent produkowanej żywności nigdy nie trafia do sklepów, bo nie wygląda wystarczająco atrakcyjnie. Konsumenci nie chcą kupować niedoskonałych owoców czy warzyw, nawet jeśli są tak samo jadalne. Z tego względu sklepy odmawiają ich ekspozycji. Na początku dziewiętnastego wieku ludzie wierzyli, że pomidory miały właściwości lecznicze. Lekarze byli przekonani, że dzięki nim wyleczą różnego rodzaju dolegliwości trawienne. Wtedy powstał przepis na ówczesny lek – ketchup. Aż do późnego dziewiętnastego stulecia homary były daniem biednych. Często żywili się nimi więźniowie i bezdomni. Nic dziwnego, że te skorupiaki otrzymały przydomek karaluchów oceanu. Dopiero kilka dekad później homary stały się przysmakiem kojarzonym z arystokracją. Płyty tektoniczne są w ciągłym ruchu, mimo że przesuwają się o niecałe dwa i pół centymetra rocznie, czyli z prędkością, z jaką rosną paznokcie u rąk. Jeśli to się nie zmieni, to za dwieście pięćdziesiąt milionów lat ludzkość będzie zamieszkiwać nowy superkontynent.
Na wyspie położonej niedaleko zachodniego wybrzeża Australii znajduje się jezioro, którego woda ma kolor gumy do żucia. Jezioro Hillier nie jest jedyne z nietypowym odcieniem. To, co wyróżnia je na tle pozostałych, to fakt, że naukowcy do dzisiaj nie wiedzą, z czego wynika jego kolor. Generalnie zdrowa żywność jest trzy razy droższa od fast foodów. Skoro tak, to czemu się na nie nie przerzucić i zaoszczędzić grosza? Wątpię, żeby wasz organizm docenił ten eksperyment. Obecnie większość ludzi zażywa przeciwutleniacze, pijąc kawę. Antyoksydanty pomagają zwalczać choroby serca i spowalniają proces starzenia. Choć kawa nie jest szczególnie bogata w tę pożyteczną substancję, w wielu krajach ludzie piją jej tak dużo, że stała się ich podstawowym źródłem. Większość wasabi dostępnego w sklepach to zabarwiony chrzan z różnymi dodatkami. Prawdziwe wasabi jest drogie i trudne do przyrządzenia. Choć Mount Everest jest najwyższym szczytem nad poziomem morza, to nie znajduje się najbliżej gwiazd. Położony na wysokości ponad sześć tysięcy sto metrów Chimborazo w Andach jest bliżej kosmosu, ponieważ leży znacznie wyżej. Niektóre kawałki startego sera zawierają jadalną miazgę zwaną celulozą, która jest całkowicie nieszkodliwa. Dodaje się ją, żeby zapobiec brylowaniu się sera. Cis jest jedną z najbardziej trujących roślin na świecie. Co ciekawe, to kora, liście i pąki tego drzewa są toksyczne, a owoce nie. Chyba że zjecie ich nasiona. Głąby. Biała czekolada to bardzo zwodnicza nazwa. Teoretycznie nią nie jest, ponieważ nie zawiera nasion kakaowca. Biała czekolada to tak naprawdę mieszanka masła kakaowego, cukru, mleka, wanilii i lecytyny. Słuchajcie uważnie. Dźwięk wpływa na percepcję jedzenia. Niska częstotliwość uwydatnia gorzki smak potraw, podczas gdy wysoka podkreśla smak słodki. Pod biegunem południowym nie ma utwardzonego lądu. Wszędzie widać tylko lód. Swoją drogą siła grawitacji jest silniejsza na biegunach. Gdybyście zagościli na tych obszarach, mielibyście wrażenie, jakbyście przytyli. Nutella jest tak popularna, że w jej słoikach ląduje dwadzieścia pięć procent wszystkich orzechów laskowych. Ilość masy produkowanej tylko w jednym roku wystarczyłaby, żeby pokryć wielki mur ośmioma warstwami. Spróbujemy? Ponadto taka ilość słodyczy ważyłaby tyle co Empire State Building. Zapotrzebowanie na orzechy jest tak duże, że niektóre uczelnie hodują je w warunkach laboratoryjnych. W przeciwnym razie czekałby nas niedobór orzechów.
Pewnie zauważyliście, że na naszej planecie nie ma wiatrów słonecznych. Możecie za to podziękować jądru Ziemi składającym się z niklu i żelaza oraz prędkości obrotu planety wokół własnej osi. Te dwa czynniki przyczyniły się do powstania silnego ochronnego pola magnetycznego. Pewien astronauta przemycił do kosmosu kanapkę z szynką i kukurydzą. Jak tylko ją wyjął w stanie nieważkości, zaczęła się rozlatywać. Przemytnika zmuszono do zachowania przekąski na później, ponieważ jej okruchy mogły uszkodzić sprzęt promu kosmicznego. Różowe zabarwienie dzikich łososi wynika z diety obfitującej w krewetki. Z kolei dieta łososia hodowlanego jest zupełnie inna. Z tego względu byłyby białe, gdyby nie specjalny pigment dodawany do ich żywności. Dzięki niemu łososie hodowane na farmach rybnych zachowują różowy kolor. Zdaje się, że matka natura nie przepada za czernią, ponieważ na świecie nie ma czarnych kwiatów. To, co postrzegamy jako czerń, to tak naprawdę bardzo ciemny odcień fioletu lub czerwieni. Istnieje powód, dla którego na krakersach są otworki. Dzięki nim nie tworzą się pęcherzyki powietrza podczas pieczenia. Ogórki i seler charakteryzują się dużą zawartością wody. Co ciekawe, ziemniaki mają jej raptem piętnaście procent mniej. W zasadzie można wycisnąć sok z ziemniaków. Świeże zawierają aż osiemdziesiąt procent cieczy, ale nazwa sok ziemniaczany raczej nie brzmi apetycznie. McDonald's sprzedaje niemal dwa i pół miliarda hamburgerów rocznie. Innymi słowy, to siedemdziesiąt pięć hamburgerów na sekundę lub sześć i pół miliona dziennie. Naukowcy uważają, że za miliard lat stabilny klimat naszej planety drastycznie się zmieni. Całe szczęście nie będzie mnie wtedy na Ziemi. W Turcji pije się najwięcej herbaty na świecie. Turecką kawę też chętnie parzy się na całym globie, ale to herbata jest ulubionym napojem Turków. Przeciętny mieszkaniec tego kraju pije trzy kilogramy herbaty rocznie. To więcej niż w Anglii. Hmm. Papryczki chili zawierają substancję chemiczną zwaną kapsaicyną, która odpowiada za pieczenie w ustach. Ale tak naprawdę ten ból jest tylko w waszej głowie, czyli tam, gdzie usta. Wielka rafa koralowa w Australii jest największą żyjącą formacją na świecie. Składa się z ponad trzech tysięcy oddzielnych raf. W Serbii możecie kupić najdroższy ser na świecie. Pule, ser robiony z oślego mleka w jednym konkretnym regionie tego kraju, kosztuje ponad dwa tysiące dwieście złotych za pół kilograma po przecenie. Zwykle za ser trzeba zapłacić niemal cztery tysiące złotych. Tak więc, gdy kroi się ser, kroi się też niezła cena. Atlantyk jest najbardziej słonym oceanem na świecie.
Ser jest najczęściej kradzionym produktem spożywczym. Około cztery procent tego produktu pada łupem złodziei. Istnieje nawet czarny rynek sera. Podobno na widok zbliżających się stróży prawa szmuglerzy krzyczą: niech to mozzarella, gliny! A ile w tym prawdy? Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.